Dzień dobry Państwu. Kolejne nasze spotkanie. Jak zwykle Sławomir Majman, Bogusław Pacek, znany duet z Instytutu Bezpieczeństwa i Rozwoju Międzynarodowego.
Przegląd bardzo, bardzo zagraniczny.
Witamy Państwa i zaczynamy. Dzisiaj będzie sporo o Amerykanach, ponieważ mamy dwa tematy i z jednym, i z drugim łączy się wątek Stanów Zjednoczonych. Pierwszy wydaje się, że nie jest być może wydarzeniem bardzo, bardzo wstrząsającym scenę polityczną, ale kto wie, może się okazać. Nowa organizacja, dziwnie brzmiąca, jej nazwa pochodzi od skrótu nazw trzech państw: Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i Australii, które tworzą pewne porozumienie, związek, nie jest to organizacja, nie chcą nazywać wprost, czemu ona ma służyć, ale generalnie jest to porozumienie trzech państw, które postanowiło razem zbroić się. Zaczynają od okrętów podwodnych o napędzie atomowym, przy okazji wbijają nóż w plecy, tutaj duży cudzysłów, Francji, prezydent Macron dramatyzuje, o tym dzisiaj będziemy mówić, ale tak naprawdę, choć nikt tego nie nazywa głośno, chodzi o Chiny. Chiny, które są w centrum uwagi Stanów Zjednoczonych, ale już coraz bardziej nie tylko Stanów Zjednoczonych, bo coraz głośniej o Chinach w NATO. Chiny, które są postrzegane jako groźne państwo i to porozumienie rozpoczynające od budowy 8 okrętów o napędzie atomowym jest czymś, co ma zapewnić bezpieczeństwo w regionie Indo-Pacyfiku. Czy to jest wydarzenie, które ma szansę wstrząsnąć scenę polityczną jako coś, co rozpoczyna nowe związki w Azji, na Dalekim Wschodzie, w regionie Australii, Stanów Zjednoczonych, bo one tam są też, chociaż nie fizycznie, terytorialnie, to bardzo aktywne. No i oczywiście Australii, Wielkiej Brytanii, która tam też przybywa, by działać razem.
Tak, mówimy o porozumieniu trzech krajów, którego głównym celem jest przekazywanie sobie nawzajem najnowocześniejszych technologii wojskowych, począwszy od tego, o czym pan profesor wspomniał, czyli łodzi podwodnych o napędzie jądrowym, po sztuczną inteligencję. No, jedna rzecz jest pewna. Choć Chiny nigdzie w tym porozumieniu nie zostały wymienione i przywódcy wszystkich tych trzech krajów zapierają się, że tutaj nie o Chiny chodzi, podpisanie tego porozumienia jest niewątpliwie zaostrzeniem konfliktu Zachodu z Chinami. A z amerykańskiego punktu widzenia jest to coś, czego po Bidenie się przed wyborami nie spodziewano. Jest to realizowanie takiej tradycyjnej amerykańskiej polityki wielkiej paly, jak to nazwał Theodore Roosevelt, Big Stick Policy. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, jest to niewątpliwie sukces JoeBidena. Może nawet nie tyle wciągnięcie do tego porozumienia Australii, która ma być pierwszym beneficjentem transferu tych wojennych technologii, ale wciągnięcie Wielkiej Brytanii. A jest to sukces Bidena także dlatego, że o ile jego poprzednik, prezydent Trump, bardzo dużo mówił groźnie o Chinach, Biden robi konkretne rzeczy. I pierwszym elementem takim bardzo istotnym, jeżeli chodzi o powstrzymanie i odepchnięcie Chin, jest to właśnie porozumienie militarne. A więc mamy do czynienia z sukcesem Bidena, ale po trzecie mamy także do czynienia z porażką JoeBidena i Stanów Zjednoczonych, ponieważ no, nie udało się wciągnięcie Europy do tego etapu konfrontacji z Chinami. Owszem, jest tam Wielka Brytania, która się od Europy odwróciła i teraz szuka swojego miejsca po Brexicie, ale nie ma Niemiec, a Francja, jak pan słusznie zaznaczył, jest zdecydowanie przeciwna temu trójporozumieniu. Jest przeciwna no, nie tylko dlatego, że straciła lukratywne kontrakty na dozbrojenie marynarki wojennej Australii, ale przede wszystkim no, słychać tutaj to, o czym już było słychać w czasie spotkania Bidena na szczycie NATO od Macrona. Pytanie, dlaczego Pakt Północnoatlantycki ma się pchać do konfliktu z Chinami na Pacyfiku? Czy Chiny są krajem atlantyckim, pytał wtedy Macron. A więc jest sukces Amerykanów, ale zaostrzenie, niewątpliwe zaostrzenie konfliktu, niewątpliwy rozłam w Europie.
Może postawmy przecinek, może postawmy przecinek. Postawmy przecinek. Czy Francji tak naprawdę nie chodzi po prostu o biznes? To jest 31 miliardów euro. Na tyle opiewał kontrakt Francuzów, który, no, co by nie powiedział, jest ogromnym wydarzeniem. Mówię oczywiście o utracie tego kontraktu. Francuzi napinają muskuły, ale czy to nie jest jednocześnie to pohukiwanie ze strony Francji, czy nie jest trochę jednak zwycięstwem kolejnym Bidena, który poprzez Francję pokazuje wielu innym państwom, gdzie jest ich miejsce w szyku. Bo Macron oczywiście pokrzykuje, Macron nawet gdzieś tam się przebijały jakieś głosy, że pojedzie w odwecie do Chin z jakąś wizytą, ale do żadnych Chin nie jedzie, zachowuje, że tak powiem, spokojnie swoje miejsce w Paryżu i przypomniał sobie, że główne elementy strategii Francji jednak prowadzą przez Waszyngton, a nie przez Pekin. Co do Niemiec, oczywiście ma pan prezes rację. Myślę, że Amerykanie nie oczekiwali nawet, biorąc pod uwagę ogromnie rozwinięte te kontakty gospodarcze Niemiec i Chin, bo z całą pewnością spotkały się tu z afrontem. Europa się nie włączyła, ale też Europy nikt nie zapraszał. Dzisiaj nie była zaproszona Nowa Zelandia, naturalny sojusznik w tego typu kontrakcie wydawałoby się. Oczywiście pani premier Nowej Zelandii mówi, że i tak by nie przystąpiła. No być może nie przystąpiłaby, ale Nowa Zelandia de facto nie została zaproszona.
Na pewno nie.
Jest to początek czegoś, ale zastanawiam się, czy to nie jest początek czegoś ważniejszego. Chcę trochę odbiec od samego porozumienia AUKUS. Chcę zapytać pana prezesa, specjalisty od problematyki Chin, czy jest coś na rzeczy? Ponieważ kiedy 2-3 lata temu, pamięta pan prezes, dość głośno mówiłem w Polsce nawet 4 lata temu, że zanosi się na przyszły konflikt, albo mówiłem, że on jest możliwy, konflikt militarny Stanów Zjednoczonych z Chinami, to wtedy no, sporo ludzi pukało się w głowę. Dzisiaj o tym oficjalnie piszą gazety w Stanach Zjednoczonych, ale piszą też nasze, polskie, europejskie. Piszą wyraźnie, że taki konflikt jest możliwy. Piszą, że Stany Zjednoczone przygotowują się, ale i Chiny także biorą pod uwagę taki konflikt militarny. Jak pan prezes ocenia? Czy rzeczywiście Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, bo w tym wypadku bardzo mocno Wielka Brytania i Australia, czy mają powody do tego, żeby się obawiać tego konfliktu ze strony Chin? Bo to, że Chiny opanowały Morze Południowochińskie i tam w 90%, że tak powiem, już rządzą na tym Morzu Południowochińskim, które jest ogromnie ważnym szlakiem handlowym, to jest zupełnie inna sprawa. Chodzi o zagrożenie militarne, bo coraz głośniej mówi się, że Chiny są zagrożeniem dla Zachodu. Są czy nie są?
No, to jest to bardzo skomplikowana kwestia. Otóż zacznijmy od Morza Południowochińskiego. Morze Południowochińskie z chińskiego punktu widzenia jest naturalną strefą wpływów od tysiącleci. Od tysiącleci jest chińską strefą wpływów i Chińczycy, ale także inni Azjaci, z dużym zaskoczeniem przyjmują, że jakieś odległe mocarstwo, Stany Zjednoczone, ma tam aż tak poważne interesy. To raz. Po drugie, jeżeli spojrzymy na logikę rozwoju Chin w ciągu ostatnich dwóch, trzech dekad, no jasno widać, że Chiny rozwijają się wtedy, kiedy wokół jest stabilnie. Chiny są zwolennikiem stabilności zarówno wewnętrznej, jak i międzynarodowej. I po trzecie, rzeczywiście ten etap konfliktu amerykańsko-chińskiego polega na tym, że Amerykanom po prostu zaczęło się po pandemii śpieszyć. I postanowiły Stany Zjednoczone Joe Bidena wykorzystać ten moment, kiedy dalej mają ciągle przewagę ekonomiczną, ale może już nie technologiczną, ale na pewno mają przewagę militarną, zwłaszcza na morzach i oceanach. I to jest ten moment, kiedy Amerykanie chcą doprowadzić do bardzo stanowczych działań wobec Chin. Chiny się zbroją. Oczywiście, że się Chiny zbroją, ponieważ trudno, żeby się nie zbroiły w sytuacji, kiedy ich przeciwnikiem jest aż tak potężne mocarstwo jak Stany Zjednoczone. No, doskonale wiemy, jak potężne nakłady idą przede wszystkim na udoskonalenie chińskiej marynarki wojennej, budowę lotniskowców. Ale ja nie jestem całkowicie pewien, czy należy się bać jakiejś szczególnie mocnej agresji militarnej, takiej kinetycznej Chin. Oddzielną kwestią jest kwestia Tajwanu. Chiny tutaj nie odpuszczą. Wcześniej czy później no, coś z Tajwanem się wydarzy, albo na drodze dyplomatycznej, jak z Hongkongiem i Makao, albo nie. Natomiast niewątpliwie dwie rzeczy są dla mnie w tej całej kwestii pewne. Niewątpliwie to Stany Zjednoczone, tworząc to porozumienie, doprowadziły do zaostrzenia konfliktu. I to, na co zwracają uwagę i opozycjoniści, na co zwraca uwagę opozycja i Wielkiej Brytanii, i Francuzi, i wspomniana pani premier Nowej Zelandii, no mamy do czynienia z zaostrzeniem wyścigu zbrojeń i wyraźną proliferacją broni związanej z energią jądrową. Dzięki temu porozumieniu Australia stanie się siódmym krajem świata, który dysponuje jednostkami marynarki wojennej o napędzie nuklearnym. To raczej wydaje mi się, że ze strony tych trzech krajów idzie impuls w kierunku zaostrzenia konfliktu, nie ze strony Chin.
Jasne, jasne. No, zobaczymy, jak to się rozwinie. Stany Zjednoczone bardzo aktywne, jak zawsze w polityce międzynarodowej.
I przejdźmy do Afganistanu, ponieważ to też w dużym stopniu dotyczy Stanów Zjednoczonych. Jesteśmy na świeżo po spotkaniu szanghajskiej organizacji, która składa się z kilku państw. Ta organizacja to Rosja, Chiny, Kazachstan, Kirgistan, Tadżykistan, być może wkrótce także Iran, bo podczas tego ostatniego spotkania poruszono sprawę Iranu. No i cóż tam się stało? Stało się tam poza typowymi sprawami ważnymi dla tej szanghajskiej grupy, stało się coś, co się nazywa mały sąd nad Stanami Zjednoczonymi, nad NATO także w kontekście Afganistanu. Chiny bardzo mocno obserwują Afganistan, Rosja także, łączą swoją przyszłość z Afganistanem. Dzisiaj to już jest chyba dość jasne. Natomiast obwiniają Stany Zjednoczone i wzywają Stany Zjednoczone do tego, tutaj prezydent Putin, co prawda, bardziej niż Xi, aby odmroziły aktywa Afgańskiego Banku Centralnego, aby talibowie mogli korzystać z pieniędzy Afganistanu, co podobno pomoże ograniczeniu handlu narkotykami. Z kolei przewodniczący Xi oskarża Waszyngton i sojuszników, czyli pewnie nas także, o to, że no, doprowadziły te państwa na czele ze Stanami Zjednoczonymi do ogromnego dramatu w Afganistanie i uważa, że dzisiaj to na nas leży, przede wszystkim na Stanach Zjednoczonych, główny obowiązek udzielenia pomocy gospodarczej, humanitarnej. Czy to, co się dzisiaj w Afganistanie dzieje, a dzieje się różnie, z jednej strony to nie są przecież ci sami talibowie, którzy byli w latach 90., nie pobiegli od razu rozstrzeliwać swoich przeciwników, no ale kobietom jednak nie pozwalają na zbyt wiele, więc ten obrazek wygląda różnie. Czy to, co się dzieje z talibami, daje szansę na to, żeby tam się zakorzeniły i Chiny, i Rosja, żeby było jednak inaczej niż ponad 20 lat temu, kiedy tylko trzy państwa utrzymywały stosunki normalne, dyplomatyczne z Afganistanem, żeby świat dopasował się do Afganistanu, a Afganistan do świata, żeby talibowie zostali uznani i żeby to był w miarę normalny kraj. Czy te pierwsze dni po wycofaniu się Amerykanów z Afganistanu przekonują do takiej tezy?
Jeżeli my chcemy się zastanowić nad tym, jak społeczność międzynarodowa odnosi się do Afganistanu, to zwróćmy uwagę na dwa bardzo istotne czynniki. A więc po pierwsze, wyjątkowo szybko skończyły się złudzenia, panie profesorze, że to są jacyś inni talibowie, że tych talibów da się jakoś ociosywać w takim bardziej, przepraszam za to określenie, cywilizowanym kierunku.
Politycy od wschodu do zachodu, począwszy od Putina, mówili bardzo dużo o jakimś inkluzywnym, piękne słowo, inkluzywnym rządzie w Kabulu, to znaczy włączającym polityków dawnego liberalnego reżimu wspieranego przez Amerykanów. Żadnej inkluzywności nie było, żadnych kobiet nie ma w rządzie, żadnych polityków postdemokratycznych w tym rządzie nie ma i jak sądzę nie będzie. Talibowie są tacy, jak byli. To jest po pierwsze. Po drugie, są dwa czynniki, które będą determinowały sytuację w Afganistanie w najbliższym czasie i stosunek Chin i tego całego kotła czarownic ze świata. To jest po pierwsze przemoc i to co do tego nie mamy żadnej wątpliwości. I nędza. I nędza, ponieważ 75% budżetu Afganistanu do tej pory była pokrywana z pomocy zachodniej, czytaj amerykańskiej. Te pieniądze chwilowo zniknęły. Ale z tą przemocą to też nie jest taka prosta sprawa. Otóż większość, jak sądzę, mieszkańców Afganistanu, a na pewno Pusztuni, uważają, że rządy talibów jak dotąd przyniosły ład i porządek po skorumpowanych, anarchistycznych i nieudolnych rządach prozachodnich. Ład i porządek i ludzie chcą tego ładu i porządku. Społeczeństwo afgańskie jest społeczeństwem konserwatywnym i oczywiście to, co się wydarzyło z talibami i przejęciem przez nich władzy, jest wielkim nieszczęściem dla tych, którzy wiązali swoją przyszłość z takim bardziej progresywnym sposobem istnienia. Pomimo całego tego rozpowszechnienia internetu i pomimo tego, że Afganistan jest inny niż 20 lat temu, to jest społeczeństwo konserwatywne, gdzie no jak dotąd talibowie większego oporu nie napotykają. I to są te dwa pierwsze czynniki, do których odnosi się zagranica. No a propos tej zagranicy. A więc mamy pewną grupę krajów, na przykład Wielka Brytania, która mówi w ten sposób, no wicie, rozumicie, no to rzeczywiście, no tam mordują trochę i te kobiety nie mają praw, no ale czy oni rządzą i trzeba się z nimi jakoś pragmatycznie dogadywać. Więc to jest taka pierwsza grupa krajów, która tak dość powściągliwie się do tego odnosi. Mamy kolejną grupę krajów, o których pan wspomniał, panie profesorze, a więc to są Chiny, Pakistan, Rosja, Kazachstan, Iran, Kuwejt, które odnoszą się no, jeszcze bardziej pragmatycznie do tego afgańskiego kotła i na różne sposoby próbują tam mocniej zaistnieć. Rosja wyznaczyła pewną czerwoną linię. Tą czerwoną linią jest to, by nie dopuścić do destabilizacji w Afganistanie, takiej, która doprowadzi, że ten radykalny islam przejdzie granicę rzeki Amudaria i znajdzie się gdzieś tam wpływ i zacznie wpływać na sytuację w krajach postsowieckiej Azji Środkowej. Ale jest to ograniczone zaufanie Putina do Afganistanu, ponieważ jednocześnie się zbroi na granicy z Uzbekistanem i Tadżykistanem i dozbraja swoich tamtejszych sojuszników. Chiny są tradycyjnym sojusznikiem Pakistanu. Pakistańczycy by hodowali talibów. I w zasadzie są jedynym krajem, który jest w stanie samodzielnie, gospodarczo zastąpić Amerykę, jeżeli zechce. A są tam smaczne kąski, takie jak mówiliśmy, miedź, lit. Z tym, że chiński kapitał lubi stabilność. Rzeczywiście na kraje Grupy Szanghajskiej, przede wszystkim prezydent Uzbekistanu Mirzijojew i do pewnego stopnia łagodnie Putin zaapelowali do Zachodu, do Stanów Zjednoczonych przede wszystkim, o odblokowanie rezerw walutowych i pomocy Międzynarodowego Funduszu Finansowego dla Afganistanu, bo inaczej rzeczywiście terroryzm, głód, nędza i handel narkotykami. Rzeczywiście doszło do potępienia Stanów Zjednoczonych. Imran Khan, lider Pakistanu, mówił wprost, że naród afgański zrzucił okowy narzucone przez Amerykanów, że to stało się dzięki talibom. No ale też pamiętajmy o tym, że bardzo niezadowolone z obrotu sytuacji są Indie, ponieważ, jak mówiliśmy, to są talibowie, to są wychowankowie odwiecznego wroga Indii, czyli Pakistanu. Dość powściągliwie wypowiadał się na temat sytuacji w Afganistanie nowy prezydent Iranu. Iran, jak pan wspomniał, wstępuje teraz do tej grupy szanghajskiej. A więc niektóre najspokojniej jak dotąd do tej sytuacji odnoszą się, uwaga, uwaga, Stany Zjednoczone, które w zasadzie, gdyby się działo to, co narusza układy w Dosze, czyli Afganistan stałby się siedzibą terrorystów atakujących jakieś cele amerykańskie, no to ma w każdej chwili możliwości reagowania, bo ma bazy wojskowe w Bahrajnie, Katarze, Kuwejcie, w Arabii Saudyjskiej, czyli wszędzie dookoła. Więc ja myślę, że ta wielka gra, że użyję pojęcia, którego używano wobec Afganistanu w czasie brytyjsko-rosyjskiej konfrontacji w XIX wieku, ta wielka gra o Afganistan się zaczyna i coraz więcej jest zwolenników tej opcji pragmatycznej. Iran dostarcza ropę, Uzbekistan apeluje o odblokowanie pieniędzy, Chińczycy mówią, ano utrzymujmy stosunki dyplomatyczne.
Rosjanie też mają jakiś pomysł pragmatyczny.
No właśnie, no właśnie.
No więc taki troszkę niemoralny pragmatyzm, panie prezydencie.
No właśnie, panie prezesie, a ja jednak mam tutaj trochę odrębne zdanie, ponieważ zadaję sam sobie pytanie albo pytanie retoryczne, jak nie talibowie teraz, to kto?
Tak mi się wydaje.
Byli już Rosjanie, wiemy, czym się skończyło, byli Amerykanie, myśmy też im pomagali, wiemy, czym się już skończyło, bo dzisiaj tak możemy powiedzieć. Na sąsiadów za bardzo liczyć nie możemy, Azja Centralna nie jest w stanie, Iran, wiadomo z jakich powodów też tego konfliktu i sytuacji w Afganistanie nie rozwiąże. Pakistan lepiej, żeby nie rozwiązywał z kolei, też wiemy dlaczego te antagonizmy są długoletnie już. W związku z powyższym trzeba by tą sytuację ocenić bardziej realnie. Ja patrzę z dystansem na to, co robią talibowie. Nie chcę powiedzieć, że z uznaniem, ale jednak z pewną dozą oczekiwania, że może coś z tego wyjdzie. Dlaczego? Ja się nie zgadzam, że to są ci sami talibowie, że się nic zmieniło. W części są ci sami, pewnie, no przecież tamtych wszystkich z kuli ziemskiej nie zmiotło. Natomiast w dużym stopniu widać, że ci talibowie starają się dotrzymać słowa danego Amerykanom w czasie rozmów w Katarze, ponieważ czerwoną linią, najbardziej istotną dla Amerykanów, która spowodowała decyzję o wycofaniu, to był terroryzm. To, co obiecali talibowie, to było przede wszystkim to, że nie będą wspierali terroryzmu, że nie będą, niezależnie od tego, czy chodzi o państwo islamskie, czy chodzi o Al-Kaidę, generalnie terroryzmu. I jak na razie, trzeba to przyznać, talibowie, mając szereg problemów nawet we własnych szeregach, jakoś z tego zobowiązania wywiązują się. Jeżeli ktoś oczekiwał o ironię <laughs> albo jeszcze bardziej należało to powiedzieć, że nagle kobiety po wejściu talibów, kobiety afgańskie wejdą do rządu, najlepiej, żeby weszły w 50%, chociaż w większości rządów europejskich nawet się to nie marzy i tak dalej, i tak dalej. To dla mnie było to jasne od początku, że no wróci w jakimś sensie szariat, że nie uda się zachować zupełnie wszystkich marzeń i że wiele rzeczy, no niestety, nie będzie zachowane i z całą pewnością Amerykanie sobie z tego zdawali sprawę. To, co jest znowu czerwoną linią, czy nie będzie tortur, czy nie będzie prześladowania, czy nie będzie przekraczania pewnej granicy, no, która przekroczona być nie może. Dzisiaj świat ma problem.
Dzisiaj problem ma Unia Europejska, która mówi poprzez swoje władze, mówi wprost. Moi drodzy, my nie wiemy jeszcze, czy należy uznać, czy nie Afganistanu, ale wiemy z całą pewnością, że z Afganistanem, z talibami trzeba rozmawiać. I dzisiaj, gdybym miał zapytać, kto chce rozmawiać z talibami, a kto nie chce, to wszyscy chcą rozmawiać z talibami, którzy mają tam powód, żeby rozmawiać. No my możemy dzisiaj nie rozmawiać z talibami, bo po co, skoro nie mamy tam żadnego interesu i żadnego powodu. Ale z całą pewnością, niezależnie od tego, co planują tam robić Stany Zjednoczone, czy uznać, czy nie uznać, czy wspomagać, czy potępiać, to przecież rozmawiają. Nie było chyba ani jednego dnia, żeby nie rozmawiali. Rozmawiają służby, rozmawiają politycy, wymieniają jakieś poglądy i tak dalej, i tak dalej. Trzeba przyznać, że lądują już samoloty z jednej strony i z drugiej strony, ale talibowie nie rozstrzeliwują obcokrajowców, tylko nadal pozwalają wyjeżdżać. To już nie jest kwestia wycofywania się amerykańskich wojsk, tylko pozwalają wyjeżdżać. Więc jakaś pewna nadzieja we mnie jest i takie małe zielone światełko ja widzę. To, co jest dla mnie problemem, to jest to, że talibowie sami mogą nie zapanować nad talibami przede wszystkim i nad sytuacją w kraju. Dzisiaj z tematu nie rozwiniemy, bo już przekroczyliśmy nasz czas, ale mam nadzieję, że kolejny odcinek poświęcimy może w całości nawet Afganistanowi za jakiś czas, bo to państwo zdecydowanie tego wymaga. To był przegląd bardzo zagraniczny.
Jedno zdanie, o którym musimy dzisiaj powiedzieć.
To był przegląd bardzo zagraniczny. Sławomir Majman, Bogusław Pacek. Chciałoby się jeszcze długo, ale skróciliśmy nasze odcinki o połowę, więc mam nadzieję, że następnym razem będziemy mogli bardziej wyczerpująco. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.